Jednego pytania na początku, myślę, które warto postawić. Co Pana skłoniło, żeby ten film, który wywołał tyle emocji i też, jak wiemy, dużo nieprzyjemności w konsekwencji dla Pana, co, co spowodowało, że Pan zdecydował się taki film zrobić?
Początek historii jest taki, jak, jak, jak sądzę u większości, a może wszystkich Państwa. To chciałbym podkreślić, że ja nie spadłem z Księżyca i nie wyleciałem z innej planety i w związku z tym, że urodziłem się w Polsce w sześćdziesiątym siódmym roku, w roku osiemdziesiątym pierwszym miałem, jak wynika z tego rachunku, czternaście lat. Mama mnie wzięła na spotkanie z Lechem Wałęsą pod siedzibę Solidarności we Wrocławiu i tam stałem w tłumie chyba setek tysięcy wrocławian, bo, bo to był pierwszy raz, kiedy Lech Wałęsa na żywo pojawił się we Wrocławiu. Ja tam stałem i oklaskiwałem razem z tymi setkami tysięcy ludzi Lecha Wałęsę i, i oczywiście nie przychodziło mi wtedy do głowy ani to, że w ogóle będę robił filmy, ani to, że na taki temat. I bardzo długo myślę, że przeszedłem, przeszedłem te takie... O, ja będę, ja będę donośnie mówił, to sobie, tak, to sobie poradzimy bez tego.
Tak, dobrze, tak, tak.
Myślę, że przeszedłem te kolejne klasyczne etapy. Pierwszy etap Lech Wałęsa, no właśnie legenda mojego dzieciństwa, mojej młodości, jakiś w ogóle święty patron i bohater, który na białym koniu przybywa, żeby, żeby nam oddać kawałek Polski. Potem, kiedy już czegoś się dowiedziałem, coś tam, no jakieś plotki, bo przecież wszyscy słyszeliśmy plotki, każdemu one się obiły o uszy w jakimś momencie, to bardzo długo się sam przed tym broniłem. To znaczy właśnie tłumaczyłem sobie, nawet jeśli coś tam było, a z całą pewnością nic nie było, to przecież nieważne, bo to wielki człowiek i, i wielka nasza historia. I, I tak naprawdę muszę powiedzieć, że jeszcze w dwa tysiące piątym roku, kiedy na wiosnę się zabrałem do tego, żeby, żeby to ruszyć, to znaczy, żeby jakoś samemu zebrać te wszystkie plotki i spróbować to zdokumentować i dowiedzieć się tego wszystkiego, czego się można dowiedzieć, to jeszcze wtedy na wiosnę w dwa tysiące piątym roku sobie to tak bilansowałem, że, no, że właśnie są plusy dodatnie, plusy ujemne, że generalnie to jest jeden wielki plus dodatni, bo to przecież właśnie e, Już mamy tę wolną Polskę. No i mówiąc, muszę Państwu się szczerze przyznać, że w ogóle miałem takie momenty jakichś napadów niezwykłej nieskromności, to znaczy myślałem, że jak ja pojadę do Lecha Wałęsy i tak szczerze go o to zapytam, to może on wreszcie coś mi szczerze na ten temat powie, bo może na przykład tak sobie roiłem, że może po prostu to jest kwestia szczerego postawienia pytania i że jak go nikt nie zapytał tak jakoś wprost, to może dlatego nie było wprost odpowiedzi. No miałem takie właśnie skrajnie idiotyczne wyobrażenie o, o tej sprawie, bo, bo teraz myślę sobie, że zrobiłem film w wersji light, w wersji bardzo delikatnej dla Lecha Wałęsy. No bo przecież Państwo też jesteście już w tej chwili wyposażeni w całą tę wiedzę, która została usystematyzowana przez Sławomira Cenckiewicza, a potem przy współpracy Piotra Gontarczyka, który jest wybitnym specjalistą właśnie od tych różnych głupich, kompromitujących szczegółów, jak numeracje, katalogi. Ta wiedza została ujęta w książkę, którą mam nadzieję, że każde z Państwa miało w rękach. Ja zrobiłem o tej książce i o jej autorach drugi, krótszy filmik, który może ktoś miał okazję oglądać w telewizji. On się nazywa T W Bolek i właściwie stanowi komplet jakiś z plusami. Jest ciągiem dalszych plusów. No więc z tej perspektywy, jaką daje nam książka Cenckiewicza i Gontarczyka, no to właśnie dzisiaj rozumiem, że to jest taka wersja bardzo delikatna, bardzo łagodna, bo złożona jednak z pewnych niedomówień. Tym, co jest w tym filmie najbardziej wprost powiedziane, no to właśnie chyba słowa samego Lecha Wałęsy, które bardziej go jednak charakteryzują jako, jako, jako pewien, pewną komplikację psychologiczną, a, a nie wyjaśniają nam przecież do końca całej tej tajemnicy. No więc ja ten film zrobiłem po to, żeby samemu sobie to zebrać do kupy i żeby samemu spróbować się dowiedzieć, czego się można dowiedzieć, a potem, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście to jest rzecz, o której w Polsce mówić nie można. No i w pewnym sensie coś mi się tutaj udało naukowo udowodnić, to znaczy okazało się, że nawet zrobiwszy taki film, nie można go pokazać w telewizji za żadne skarby. Więc oglądaliście tutaj Państwo efekt takiego eksperymentu badawczego wykonanego trochę na sobie samym, a, a trochę na Lechu Wałęsie.
Ja myślę, że może pociągnijmy ten temat, dlaczego nie można było w telewizji tego filmu zobaczyć.
Ale przepraszam, było w telewizji.
W telewizji był T W Bolek, film zrobiony z początkiem wiosną i puszczony z początkiem lata tego roku.
Ja oglądałem w telewizji.
Polski.
Daję słowo, że tam był T W Bolek, a nie było plusów dodatnich, plusów ujemnych.
Plusy dodatnie, plusy ujemne.
Zaklinam się, że, że nie było, wie pan.
Nie było na pewno. Na pewno nie było.
W tym filmie, który pan miał może okazję oglądać, ja wykorzystałem dwa ujęcia z tego filmu. Wykorzystałem ten fragment rozmowy. A trzeba jeszcze oddać tutaj sprawiedliwość, że, że te, to, ta uwaga, że się nie da pokazać w telewizji, to dotyczy telewizji polskiej S A i kilku innych telewizji. Natomiast jedna jedyna telewizja, która pokazała fragmenty tej rozmowy z Lechem Wałęsą, to była telewizja Puls półtora roku temu chyba. I jednym, jedynym autorem, który w swoim programie wtedy zechciał o tym mówić, jest Jerzy Zalewski, autor takiego cyklicznego programu Pod Prąd, który teraz chodzi w telewizji publicznej dla odmiany w trzecim programie. Więc Jerzy Zalewski był pierwszym i bardzo długo jedynym publicystą, który publicznie, publicznie poinformował w swoim programie, że w ogóle taki film istnieje. Tak. A pierwszą gazetą, która na ten temat napisała, był Najwyższy Czas, a potem zaraz Gazeta Polska, która zamieściła obszerny materiał na ten temat, napisany przez o zgrozo znienawidzonego Piotra Bączka, który wtedy jeszcze nie był tym okropnym jakimś strasznym człowiekiem Macierewicza, tylko był dziennikarzem w Gazecie Polskiej i, i jeszcze, jeszcze nie był powszechnie znienawidzonym przez różne inne gazety dziennikarzem.
A proszę powiedzieć, dlaczego inne telewizje nie chcą pana filmu?
A no nie mam pojęcia, to znaczy nie mam pojęcia w tym sensie, że do protokołu, no to, to nie jest tak, że ktoś się komuś tłumaczy z tego, że czegoś tam nie chce pokazać. Oczywiście byłoby też nieskromnością takie z mojej strony stawianie sprawy, że ja tutaj zrobiłem coś, co tam zaraz wszystkie telewizje powinny pokazać. No ale tak sobie myślę, że dla przyzwoitości, no, no jednak coś tutaj było do odnotowania i takie długotrwałe udawanie, że, że tej sprawy nie ma, że ono się nadmiar przeciągało. Ale teraz zaraz oddam pani głos, tylko, tylko spuentuję ten akapit na temat pokazywania albo niepokazywania filmu, że film zostanie za tydzień równo po raz pierwszy pokazany pod auspicjami było nie było państwa polskiego. Zostanie pokazany na projekcji zorganizowanej przez nie byle jaką instytucję, bo przez Sąd Rzeczypospolitej, zostanie mianowicie odtworzony w Wydziale Trzecim Cywilnym Sądu Okręgowego w Warszawie przy Alei Nomen Omen Solidarności jako dowód przeciwko mnie zostanie odtworzony. Serdecznie zapraszam Państwa. No Państwo już widzieliście, ale możecie przekazać znajomym, przyjaciołom, krewnym. O godzinie trzynastej Wydział Trzeci Cywilny. Jest taka sprawa.
Zaraz zapiszemy sobie.
O trzynastej kiedy?
Pięć, pięć na pięć.
Kto złożył pozew? Wałęsa?
A jaka jest istota pozwu?
Pozew.
Bo przecież w filmie padają
A jaka data?